Co ty tu jeszcze robisz? Zawijamy się stąd.
Oblivio.
Powiedziałem, że zawijamy się stąd.
Hej, zostaw!
Cześć, Bugs!
Widziałeś to, co ja?
To musiała być halucynacja. Nauka zna takie przypadki. Stres, noc, emocje. Widzieliśmy rzeczy, których tak naprawdę nie ma.
Cześć, Bugs!
Skąd on się urwał?
Oblivio, łacinie zapomnienie, kraina z innego wymiaru?
Trzeba go odstawić z powrotem do tego jego świata, bo nikt tu tego nie przeżyje.
Macie 48 godzin, żeby mi przynieść jego głowę.
Łowcy głów?
Z krainy Oblivio szukają waszego kumpla. Jeśli chcecie Ediego odesłać do Oblivio, to musicie użyć gramofonu.
Gramofonu?
Takiego, jaki był u mnie w domu, ale tego już nie ma. Łowcy go od razu zniszczyli, abym nie miał gdzie uciec. Jednak na tym świecie jest tylko jeszcze jeden taki gramofon.
Uciekłem tutaj, żeby być wolnym. Tego nikomu nie darują.
Jeśli nie wykradniecie tego gramofonu, Eddie zostanie zdeatomizowany. To kara za ucieczkę z Oblivio, egzekwowana natychmiast i bez litości.
Co ty zrobiłeś? Chcą się ciebie pozbyć.
Wszyscy są w niebezpieczeństwie. Pomogę ci.
W czym?
Odesłać mnie do domu. Na pewno masz już jakiś pomysł, prawda?
Krok numer 1. Dostać się do środka. Cała budowla obstawiona jest rosyjskimi kamerami o wysokiej czułości typu 38. Widzą wszystko. Nie obserwują tylko jednego obszaru.
To nie działa! Stój! Panie mądry, trzeba zagęścić ruchy!
I przede wszystkim przeżyj.
Umowa stoi.
Władcy przygód. Stąd do Oblivio. Od 25 stycznia w kinach.